Dzień dobry. Jak bardzo jest posunięta ingerencja Boga w nasze życie, każdego z nas. Opowiem na moim przykładzie. Przed chwilą było Midway, tak, czyli historia drugiej wojny światowej, tylko kawałeczek malutki. I teraz w moim życiu. Ja byłem, nawracałem się w wieku lat dwudziestu kilku, a przedtem byłem całkowicie niewierzący. Mój ojciec był komandorem, w wyniku czego w rodzinie panowała atmosfera dalece zlaicyzowana. Nikt do nikogo kościoła nie zachęcał, ani o czymś takim w ogóle się nie mówiło. Moja babcia chodziła do kościoła. <clears throat> I teraz historia jest taka. Cała moja rodzina jest, była, częściowo jest, daleko od Pana Boga. Ja zassałem całą wiarę. <laughs> Inni mają kłopot. <laughs> Jacek zassał wszystko. Nie zostawił prawie nic. <laughs> Żarty, tak to nie jest. No ale sytuacja jest taka, że niektórzy w mojej rodzinie są super daleko. <laughs> O tak. Tak to jest. No i historia jest następująca. W tamtych czasach wszyscy byli z daleka, daleko z wyjątkiem babci i dwóch pani Horbel, to były kobiety dokwaterowane do naszego domu. Były z Lwowa po wojnie. Mieliśmy nadmetraż, w wyniku czego dwie wspaniałe nauczycielki zostały, no i to były jakie kolejne moje mamy, mamo babcie. Wspaniałe panie, modlę się za nie. No i teraz historia jest taka. Jacek mając lat dwanaście czternaście, nie pamiętam, wymyślił, że nasz dom ma parter i dwa piętra. To są wysoki, wysoki dom typu dwanaście metrów. Jacek wymyślił, że skoczy sobie z tego domu na spadochronie. Sam spadochron zrobiłem sobie sam, no bo zdolny inżynier jestem od samego dziecka, więc dwa kije na, na, na w poprzek i prześcieradło tego przywiązałem. Drągi były spore, no a jak zawiązałem słupełki na prześcieradle, to to się tak trochę zmniejszyło i byłem przekonany, że to się wszystko uda. Idę sobie już, na, jestem na pierwszym piętrze, w połowie drogi, w tym momencie wychodzi z tych drzwi szwagier, szwagra tam nie powinno być. Mąż mojej siostry mieszka w innym domu i nie powinno go w tym miejscu w ogóle być. A czas, kiedy ja przechodziłem koło tych drzwi, to mniej więcej trzydzieści sekund, bo potem przy-, zrobiłbym taki zwrot, byłbym już na kolejnym piętrze i już by mi nikt nie zobaczył. No, do czasu, jakbym nie spadł. <laughs> Genialny mój szwagier, który jest człowiekiem wyjątkowym absolutnie, pozy-, po-, bardzo pozytywnym człowiekiem, niesłychanie pozytywnym człowiekiem, jeden z najbardziej pozytywnych, jakich znam. Spojrzał na Jacka i mówi: Jacek, a ty co kombinujesz? No, mówi, no jak to co? Idę sprawdzić, jak tu się lata na spadochronie, no. Mały komandos od dziecka. <laughs> A co to?
<laughs> A mówi, Jacek, słuchaj, ja mam u siebie takie, takie rusztowanie, mniej więcej trzy cztery metry, to akurat spróbuj najpierw tam, a potem na dach. Ja myślę, o, mądry gościu, dobrze gada. <laughs> Poszedłem. Poszedłem z nim, on mi pokazał to rusztowanie. <laughs> Było gdzieś koło czterech metrów. Pomógł mi nawet wejść. <laughs> Podał mi ten spadochron. Jacek skoczył, jak mnie te drągi walnęły w łeb. No do dzisiaj pamiętam, że bolało. <laughs> Nóżki mi się wbiły w trawę aż do kostek. Nie było specjalnego wyhamowania. No i dotarło do Jacka, że skoczkanie z domu <laughs> nie było dobrym pomysłem. No raczej by mnie nie było. Oj, nie mogę. I tak Bóg mnie ratuje całe moje życie. Jak ja byłem jeszcze niewierzący i wszyscy inni też byli niewierzący w okolicy, to Bóg nas wszystkich ratuje. Absolutnie wszystkich. I tych wierzących, i niewierzących. Bóg, Bóg kocha niesłychaną miłością wszystkich ludzi. I tych dobrych, i tych złych. Bóg kocha wszystkich. Dlatego też wszystkich odkupił grzechy ludzi, absolutnie wszystkich na tym świecie, obojętnie jakiej wiary są. No i pytanie kolejne, dlaczego skoro Bóg odkupił wszystkich ludzi i kocha niesłychanie, dlaczego ludzie idą na potępienie? A idą, idą jak płatki w śnieżną zimę, płatki śniegu. Dzieci z Fatimy tak to widziały. No i ten moment jest taki, że idziemy na sąd. Jeśli człowiek całe życie walczył z Bogiem, przeciwstawiał się Jemu, nie chciał się zbliżyć, nie chciał się nauczyć ani miłości Boga, ani bliźniego i miłosierdzia nie czynił nigdy do nikogo, to temu człowiekowi na sądzie nie sposób uwierzyć, że Bóg może być tak dobry i że Jego miłosierdzie jest tak wielkie, że może zmazać wszystkie jego winy i ten człowiek, który całe życie walczył z Bogiem, będzie się czuł dobrze w raju razem z Bogiem. I ludzie odchodzą. I ludzie odchodzą z powrotem do ciemności i idą, idą do piekła na własne życzenie. Nie są w stanie uwierzyć. Taka historia. Warto to wszystko sprawdzić, czy to, co ja mówię, czy jest prawdą, to się da sprawdzić. Warto poczytać stygmatyków. To, co oni opowiadają, bo oni to wszystko widzieli na własne oczy. Było ich ponad czterystu. Święty Franciszek pierwszy, ojciec Pio jeden z najważniejszych ostatnich. No i mistycy, także polscy mistycy. Siostra Faustyna Kowalska była w piekle.
Opisuję, jak tam jest. Niedobrze. Nie warto tam wchodzić. Warto wszystko w tym życiu sprawdzić. Trzeba samemu sprawdzić, bo to nie jest tak, że Jacek mówi, ktoś uwierzy. Nie, to trzeba samemu sprawdzić. Od momentu, kiedy człowiek sprawdzi, czy to jest, no mnie to zajęło ze dwa trzy lata, sprawdzenie tego, czy to w ogóle istnieje, czy jest raj, czy jest czyściec i piekło. Potem zajęło mi kolejne ze dwa lata dowiedzieć się, na jakich podstawie ja będę sądzony, według jakiej, jakie prawa tam rządzą na tym sądzie. A potem kolejne lata, żeby zauważyć miłość Boga. No bo człowiek niewierzący to wydaje mu się, że wszystko jest przypadkiem. Że tutaj to przypadek, tamto i tamto, tam wszystko przypadki są i to nie widać Pana Boga i aniołów. Ja nie widziałem, ale spotkałem ludzi, którzy widzieli. I ja tym ludziom absolutnie ufam. Jedną z najlepszych opowieści o tym, jak jest po tamtej stronie, to Andrzej Dufek. Polak, Polak z Gdańska, który przeżył śmierć kliniczną ponad dziesięć razy, ponad dziesięć razy, był w reanimacji ponad około czterystu dni i może dlatego tak doskonale pamięta. Jest na moim kanale, ale także na YouTubie. Andrzej Dufek przez dwa F fantastycznie to wszystko opowiada. To zdarzyło się niedawno. Stosunkowo niedawno on żyje. Można go spotkać, można z nim porozmawiać. Człowiek, który na własne oczy widział, jak wyglądał jego sąd. Warto to wszystko sprawdzić. No po to tu żyjemy. My nie żyjemy po to, żeby zgromadzić majątek i być tu super szczęśliwymi, tylko żyjemy po to, żeby przygotować się do życia wiecznego. Jesteśmy na egzaminie i ten egzamin trzeba zdać, umrzeć i rozpocząć prawdziwe, dobre, wspaniałe, cudowne życie. Życzę wszystkim spotkania w raju. Duchu Święty Boże, zstąp nas wszystkich z całą mocą, oświeć i dopomóż. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych, wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.